Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, blog galaktyczny kropka p l i e, obecnie trzymam e, w ręce czarną wersję Samsunga Galaxy Note trzy, która według mnie jest najlepszą wersją, jeśli chodzi o, o wygląd i wykonanie e, z tych wszystkich dostępnych, czyli oprócz białej, różowej, czarna według mnie e, jest najlepsza. Dlaczego? Już odpowiadam. Przede wszystkim mm, wydaje mi się, że to właśnie głównie przez kolor, przez ciemny kolor trochę lepiej wygląda ta tylna klapka. Ona oczywiście imituje tą skórę, ale jest wykonana z tworzywa sztucznego, więc tutaj właśnie głównie przez kolor trochę, trochę ona lepiej wygląda. Co, co jeszcze? To tekstura, która jest tutaj na przodzie telefonu. Ona już nie jest taka jak w wersji białej, nie ma tej takiej charakterystycznej tekstury podobnej do tej, którą mieliśmy w Galaxy S cztery. Tu jest bardzo podobna tekstura do tej z Galaxy Note dwa, tyle tylko, że jest nieco ciemniejsza. Wydaje mi się, że to też daje telefonowi trochę bardziej profesjonalny wygląd, trochę bardziej elegancki wygląd. I właśnie ta wersja według mnie jest, no jest, jest ładniejsza. Zmiany też są widoczne w rysiku. Też wygląda on trochę bardziej profesjonalnie, co nie zmienia faktu, że rysik w przypadku, w przypadku Note'a dwa był trochę według mnie lepiej wykonany. Ale jeśli porównując już rysiki pomiędzy właśnie Galaxy S trzy, pomiędzy różnymi wersjami kolorystycznymi, tutaj myślę, że ta ciemna wersja prezentuje się trochę lepiej. Myślę właśnie, że wersja ciemna. Ja na początku byłem przekonany, że, że, że Galaxy Note trzy kupię w wersji białej. Tutaj, no niestety, pierwszy kontakt z tą wersją białą jakoś nie przypadł mi do gustu i myślę, że właśnie kolejnym telefonem, kolejnym urządzeniem będzie właśnie ta wersja ciemna. Jeśli chodzi o specyfikację, to oczywiście się tutaj nic nie zmienia. Nadal mamy pięć przecinek siedem cala wyświetlacz o rozdzielczości Full H D, wykonany w technice Super AMOLED. E, daje to niecałe czterysta, zagęszczenie pikseli na poziomie około czterystu P P I. E, jeśli chodzi o środek, no to to jest wersja ze Snapdragonem osiemset o taktowaniu dwa przecinek trzy gigaherca. Oczywiście mamy też trzy gigabajty pamięci RAM i jest to wersja, jak też zresztą wszystkie inne, czy biała, czy różowa, wyposażona w trzydzieści dwa gigabajty pamięci i możliwość rozszerzenia tej przestrzeni na dane poprzez karty microSD do sześćdziesięciu czterech gigabajtów, o dodatkowe sześćdziesiąt cztery gigabajty.
Tak wygląda Samsung Galaxy Note trzy w wersji ciemnej. Na pewno w artykule zobaczycie jeszcze zdjęcia i zobaczycie z bliska, jak, jak on, jak on się dokładnie prezentuje. To tyle. Czekajcie na kolejne filmy. Cześć.